Cześć, jak macie, z tej strony oczywiście Kasztan i dziś wam pokażę rozkminy, część czwarta. Zostawcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał, aby nie przegapić kolejnych odcinków na tym kanale. Zaczynamy. Kiedy zaczęło się zawsze? A co jeśli każdy ma po śmierci to, co wierzył za życia? A co jeśli Układ Słoneczny to tylko atom jakiegoś innego organizmu? Im więcej słuchasz, tym więcej wiesz. Ludzkie oko, tam gdzie nie widzi światła, widzi ciemność. Nie da się wyczyścić brudu, po prostu przenosi się go gdzieś indziej. Woda, którą pijesz, zawiera cząstki wody, którą kiedyś piły dinozaury. Flintstonowie nie mieli powodu, aby obchodzić Boże Narodzenie. Czy to nie dziwne, że w Ameryce trzeba zrobić badanie krwi, aby dostać zezwolenie na ślub? Ile jest zakrętów na świecie? Skoro paprotka jest koloru zielonego, cytryna żółtego, a jabłko czerwonego, to kto to wszystko pomalował? Skąd wiemy, że widzimy świat dobrze, skoro każde zwierzę widzi świat inaczej? Jak chcesz się zmienić, musisz zmienić podejście do zmiany. Jeśli słyszysz, że ktoś cię woła, ale nie ma nikogo koło ciebie, prawdopodobnie lekarz i twoja rodzina próbują cię wybudzić ze śpiączki. Ściąganie to po prostu uczenie się w nieodpowiednim czasie. Dlaczego w reklamach każdy produkt jest numer jeden w Polsce? Dorośli nie są wybredni w kwestii jedzenia, dlatego że kupują tylko to, co lubią. Jutro może być twój najlepszy albo najgorszy dzień w życiu. W grach pierwszoosobowych twoja postać nie mruga. Ubrania wydają się cięższe, gdy nosisz je w rękach niż na sobie. Jeśli umrę ze śmiechu, to czy to będzie samobójstwo? Tyle świetnych pomysłów przepadło tylko dlatego, że zasnęliśmy z pewnością, że zapamiętamy je do rana. Dlaczego wolny czas leci aż tak szybko? Dlaczego Mona Lisa nie ma brwi? No to to było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się odcinek spodobał. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam Was. Trzymajcie się. Cześć!